No witam, witam. Dziś króciutko i urlopowo. Wjechała prezentacja drugiego dnia Mystic Festival, który, przypominam, startuje już w najbliższy wtorek. Jeśli przegapiliście, gorąco zachęcam. Link pod spodem. Na Mystiku nafocę się co niemiara i efektami też nie omieszkam się podzielić. Ale póki co w ramach rozgrzewki zapraszam na zgruzowane galerie z gigów Monolord oraz Tortugi. Linki pod spodem. A na koniec jeszcze piosenka okolicznościowa. Trzymamy kciuki bardzo mocno.
My life is everything that feeds my thirst, that causes sin. My wants are all I care.
I to tyle. Dziękuję za uwagę.